Świnki, zdrapiecie ze mną zdrapeczki? Świnki ze mną nie chciały zdrapać zdrapeczek, ale państwo może zdrapiecie. Także nie, nie może. Musicie zdrapać ze mną zdrapeczki, także trzymajcie mocno kciuki. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt złotych w zdrapkach. Także zobaczymy, co kryje się tutaj pod warstwą ścieralną. Mocno, mocno trzymać kciuki. Łapka w górę pod filmikiem. Szukamy siódemki, jest ósemka, trójka, czwórka, szóstka, piątka, dziewiątka i dwójka. No to już jesteśmy dwa złote w plecy. Dwa złote w plecy. Zaczynamy tutaj od szczęśliwych linii. Szczęśliwe linie. Co my tu mamy? Śliwka i krab. Śliwka. I tu jest śliwka. Krab. Jeden. I tylko jeden. Co my tam mamy dalej? Serce i truskawa. Truskawa i serce. O, jak ładnie obok siebie. Truskawa. Mhm, truskawa. Jedziemy dalej. Księżyc, sakwa. Księżyc, sakwa. Sakwa jest. Mhm. Cytryna. Pomarańczko. Cytryna jest tutaj i tutaj. Pomarańczko. Pomarańczko. I cytryna tu. Biedrona i pik. Pik. Biedrona jest. Okej. Wiśnia, ananas. Wiśnia, ananas. Ananas jest. Wiśnia jest. Ananas. Bawimy się dalej. Kwiat i garnek. Garnek. O, mamy linię. Super. Pięknie jest. Jest. Wygrana. Garnek. Kwiatek, garnek. Więcej nie ma. Dzwonek, słoń. Słonia nie widzę. Dzwonek jest tutaj. I tutaj. Mhm. Tęcza i gwiazda. Tęcza. Tęcza, gwiazda, gwiazda, gwiazda. Gdzieś widziałem gwiazdę, tu jest gwiazda. I tu jest gwiazda.
Mhm. Arbuz, winogrono. Mamy kolejną linię. Jest kolejna linia. Arbuz, winogrono. I gruszka, sztaba złota. Gruszka, sztaba złota. Gruszka, sztaba złota. Mhm. Dobra, sprawdzimy jeszcze klucz. Klucza nie było. Gruszka. Tu mamy jeszcze gruszkę. Podkowy nie było, no i nie było diamentu. Gwiazda. Tu jest jeszcze gwiazda. Banana niestety nie ma. Mhm. Sprawdzamy nasze wygrane. trzy, sześć. Tu nie ma. Podkowy nie ma. sześć złotych, super. Ok, jedziemy dalej, moi drodzy. Jedziemy dalej, moi drodzy. I love, I love. Ja I love świnki, ja bardzo lubię, kocham świnki, a świnki ze mną nie chciały zdrapać. Bardzo brzydko, bardzo. czterdzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, dwanaście, trzydzieści siedem, jedenaście, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, piętnaście, szesnaście, trzynaście i dwadzieścia trzy. Pustak. Bawimy się dalej. Ok. szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i trzynaście, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści siedem, czterdzieści trzy, siedemnaście i pięćdziesiąt sześć. Następny pustak.
Świnki wiedziały, że tutaj będzie więcej przegranych. Także nie chciały drapać. pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa. Jest dwadzieścia dwa. Mamy wygraną. Jest dycha. Okej. trzynaście. dwadzieścia trzy, jest dwadzieścia trzy, jest dycha. Super. O. dwadzieścia dwa, jest dwadzieścia dwa, jest dycha. Pięknie. dwadzieścia trzy. Oj, świnki nie wiedzą, co straciły. Świnki nie wiedzą, co straciły. dwadzieścia pięć. Ja. Świnki trzy, świnki trzy. Co my tam mamy dalej? Mhm. czterdzieści dziewięć nie ma. dwadzieścia jeden nie ma. Jest, są monetki, są monetki. Znajdź symbol monetki i wygraj dwukrotność przypisanej kwoty. Wow, no to tutaj jest dwadzieścia złotych. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, trzydzieści osiem, szesnaście, dwanaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem. Cash! Znajdź, mamy cash, ale zdrapa. <gasps> Trzy dychy. Nie, no normalnie już jest stuwa. siedemnaście, czterdzieści trzy. Pięknie. W tej zdrapce mamy stówę. Bajka. Bajka. Draping jest za... Yy, był ile? Za pięćdziesiąt złotych, a już jest stuwa. sto sześć już mamy. sto sześć. Mega dobrze. A, tak jest. Świnki, świnki. Nie chciały drapać, teraz mają. trzynaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, czternaście, siedemnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem, piętnaście, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć. Ok, i ostatnia zdrapa. Owocowa eksplozja, explosion. Wiśnia. Ale fajnie, jest, jest plus, jest fajnie, jest plus. Kokos.
Kokos. Co my tu dalej mamy? Boróweczka. Boróweczka o posmaku metalicznym, tak jak to w Dino było. Arbuz. Arbuz. I jeszcze tutaj jedziemy dalej. Pomarańczko. Pomarańczko. Grucha i melon. Grucha i melon. Grucha. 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 Melon. Melon. Po melonie. Jabłuszko. Jabłuszko. Jedno jabłuszko, drugie jabłuszko, trzecie, czwarte, piąte. Co tam dalej? Figa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Banany. Mamy banany. Też są. Też są. Pomarańczko mam niedodrapane tutaj. Eee, banany. Jeszcze tu. Ananas. Ananas. I tutaj. Okay. Kiwi było? Kiwi, kiwi? Nie, nie było. Karambola. Mamy linię, ale dzisiaj odcinek. Mamy linię, jest karambola. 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 I tutaj też karambola. Mhm. To jedziemy dalej. Co tam? Da? Brzoskwinka. Tu mamy brzoskwinkę. Tu brzoskwinkę. Melon był. Czy był melon? Był tu niedodrapany. Brzoskwinka, brzoskwinka. I tu brzoskwinka. Cytryny nie było. Ok. I co mamy tam ostatnie? Awokado. Awokado, awokado, awokado. Mm, tu była brzoskwinka jeszcze niedodrapana. Awokado. No dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy naszą wygraną. pięć złotych. Ok. pięć złotych. No to mamy łącznie pięć, sto, sto pięć, sto jedenaście. sto jedenaście złotych na pięćdziesiąt. Czyli mam sześćdziesiąt jeden na plusie. Mega plus, mega plus. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapeczki w górę. Jest dobrze.